Nowy numer, siema, no i teksty, wchodzę na rap, elo, mamy ten track, wchodzi się więcej na te bity, wchodzi się więcej na te skille, sekundowy hip-hop, Wiktory sekunda i nuta, nuta sekundowy hip-hop i flow, na flow więcej bitów, wszystkie masy i jest góra, tereny pagórki, wchodzę w nowy rap, nowe bity i ten track, wchodzi się więcej na bity, szereg zawsze będzie i serce meszcze, rozciął wersy, beat i numer zawsze będzie na numerach, siema dobry rap i będzie to numer, siema dobry rap i będzie to skille na numerach, robię więcej na numerach, robię te bity, wchodzi się tak więcej i rap, więcej takty, dobra, jestem, jestem z wami i zawsze będzie z wami tak, jestem dla was i ten hip-hop dla was, dla was wszystkich ten rap, siema, ciągle mamy te skille i rap, dobre wersy to nawinę i robię, robię rap dla wszystkich, dobry numer, siema i rapuję, gdy robię beat, gdy robię to numery, siema ciągle rap i na więcej bitów, siema ciągle mamy więcej nowe kawałek stale, siema wjeżdżam, wjeżdżam, to słuchaj tego przekazu, dobry rap i nasze numery, wjeżdżany beat, wjeżdżany na bitach, siema ciągle rap i pozostanie na numerach, wchodzę więcej, na numerach będzie jestem jak lawa wszystkich dobry rap, lawa wszystkich jestem, gram i rap ciągle będzie tu. Na więcej tego przekazu, siema będzie nawikata, dobry rap i rapuje, słyszysz jak się to rymuje, rymuje z końcówkami, nasze końcówki na O, L, U, I. Nowy wers się robi, ukochane wersy, zawsze będzie więcej dla Wiktorii wersy o twoim imieniu to się ma i wszystkie nowe nuty, D K C i Wiktorii, zawsze będzie więcej bitu, siema, piękna wspaniała dziewczyna, lubisz róże, czerwony pas, zainteresowania ta muzyka leci tak, disco polo poleci to, więc robię wers, ten rapuje, hip-hopuje, nowy to pasje, zainteresowania zawsze na sercu i hobby i wersy to wszystkie naszemu życiu, całemu Bogu tak zawsze będzie, pieśń logu naszej we życiu to kocha Bogu, tak pieśń mam Dorota Jędryków, wycela Marysi, dla wujka Grzegorza, ci martwi się o te wszystkie, dla wujka Ziemowita, cioci Hance, Krzysztofowi i nuty, nuty o miła serca nasze rodzinie zawsze jest i będą, są ten traki, więcej dobrych wersów pętli, siema i zawsze nawinę, gdy mam beat, gdy mam numery, elo.
Zobacz, się rapuje, gdy mamy numer, będzie jak nasze wersy, siema to na numerach robię jak na tym rapie właśnie wers. Mamy te skille, mamy ten beat, mamy ten numer i rapuję. Gdy mam wersy dla nas, siema tutaj będzie zawsze. Elo, mamy ten beat, ciągle słyszycie, jak się robi dobra nuta i rapuję, gdy się robi nowe wersy na tych bitach robię numer, gdy rapuję. No i więcej na ten numer mamy więcej dobry rap i tak zrobię na numerach. Siema będzie na tym rapie więcej kawałków, teksty, treści na rapie, słuchajcie, dobra muza, do was będzie dobra nuta, wszystko się składa, na tych nutach się nawija. Czy będzie beat, czy będzie ten rap, siema ciągle rapuję to tak, na dobrych wersach, nawinę numer, posłuchajcie kolejne zwrotki ode mnie, posłuchajcie fani, sprawdzajcie numery, La Victory ten numer i będzie więcej, dobry rap, dobre wersy, elo zawsze się nawija, elo na bitach robię numery, siema ciągle rap i będzie numery, siema więcej, ciągle mamy jak ten wers, mamy to numer, będzie więcej na tym rapie, elo zobacz i to robię na numerze dobrym wokalem na traku, słyszysz jak się składa, na numerach wszystkie dobre wersy, bo zawsze się Mandrota, tylko wujku Czela Marysi, Łukasz Gocie, Marcina, wszystkie Łukasz Ziemowita, cioci Hanyktowi, Ani i ten numer zrobię na dobrych wersach, mamy to na rapie, słuchajcie, ten freestyle, wokal, siema, nowe numery, tak Bogu kochanemu, serca nasze, utwory o Matce Boskiej, kochany, piszczynkolog Bogu, tak nasze, dziesięć o, o naszych dwunastu apostołów i o naszej Ewangelii, Nowy Testament, Stary Testament, zawsze będzie o tym nowe wersy, beat, hip-hop i wers, miłaniu Bogu, o miłości, składaniu, tak całe życie, najważniejsze Bóg i wiara i w Chinach niech wypuszczą księdza, zawsze jestem za wiarą i zawsze będę składał rap o wierze, o Bogu, posłuchajcie jak no, zawsze na miejscu jestem wierzący i noszę w sercu. W naszym miejscu mieszka Bóg, serce to miejsce, to nasze serce i nasz werse Bogu mieszka, całe życie Bóg kocha nas i, i zawsze nie powinni, po co zamknęli księdza w Chinach, niech zawsze głosi o Bogu, Ewangelię zawsze będę robił dla was te hip-hop wszystkie, dobre numery biskupów wszystkich, tak biskupowi naszemu i wszystkich biskupów, tak i biskupom wszystkim.
Tak jest, wiem, jest biskup i nawinę więcej rap i wersy i numery. Jest biskup i ksiądz nasz i zawsze będę składał papieżu Janie Pawle drugim do nieba i Benedykcie szesnastemu i papieżowi Franciszkowi. Był biskup, tak jest biskup i poprzednim co? Był biskup, teraz wiem, jest inny. Jest biskup naszej czarnej białostockiej. Biskup, pozdrawiam i nawinę. Ten wokal wjeżdżam na bitach, bo nikt to jeszcze tyle czasu przed naszą erą był ktoś jeszcze inny biskup, jeszcze inni byli też tak więcej. To nuty składam więcej poprzednim, co był biskup i teraz jest ten biskup nowy, zmieniają. Jest, zawsze będzie serce dla biskupów, wszystkich rapuję i nawinę. Wersy, wszystkie serca mego numery, te o życiu. Nawinę kawałek, siema, wjeżdżam, posłuchajcie. Dobry numer jestem, gram i więcej. Na bitach to robię, na numerze tego rapu, na numerze tego wersu. Ciągle mamy te numery, wchodzę jak to na tych rymach, wchodzę ciągle. Słuchajcie, na bitach rapuję, będzie więcej tego wersu. Gdy mam wersy, gdy mam skille, słuchajcie nowe numery. Jestem lawa serca Bitla Wiktorii sercem i dedykacja. Pozdrawiam hip-hopem utwory dla Wiktorii, tak dedykacją. Ten rap hip-hop wszystkim ludziom i rodzinie moderacji Henryku. Wujku Salam Marci Wujka, Żgoci Marci Józef Skrolka Ziemowita, Krzysztofowi, Ani i zmieniane do, do Ameryki Nikoleci dla biskupa naszego wersy składam i szacunek i zawsze chodbę i naszej Polski biskupa wszystkie te niestety biskupem jest, wiem, tak jest papież Franciszek jest, poprzednio był innym, to był tak papieżem, poprzednim, na, poprzednim co? Był papież Pius i na winę więcej rapu, wszystkim tak byli poprzednim, tak to jest teraz biskup i jest papież Franciszek i wszystkim, Benedyktowi szesnastemu zawsze to na winę, zwrotę i numer, to nie przestań, nie wypadam z werwy i flow i na rapie wokal. Jestem wierzący chłopak i chodzę do kościoła i zawsze będę o tym tworzył rap. Na numerze siema jest, na tych bitach nowe wersy, dobry rap i dobre treści. Elo mamy jak zawsze, na numerach będzie więcej, jak zawsze tu słuchaj mego rapu, posłuchaj chcesz, posłuchajcie wiele nuty, nuty dobry rap, nuty wersy, jestem grze. Nawijam, to piszę z muzyką wersy, szanuję każdego biskupa, co był poprzedni biskup.
I nawinę wokal, bity rap, siema dla wszystkich księży i wszystkim, co są w niebie, tak biskup, poprzedni biskup był, wszyscy co żyjącemu do biskupowi i co są w niebie biskupy, wszystkie co są ludzie poszli już do nieba, zawsze dla was macie ode mnie numer, nawinę siema rap, na te wersy będzie więcej tego kawałka. Głośniej podgłasiam, nawinę te numery, sprawdzajcie i podajcie subskrybację, subskrybujcie. Nowy rap wjeżdża na wokalu żyć Bogu naszym pieśnienką mam Dorota Henryku, Wujku Marysi, dla wujka Grzegorza, czy Marci siostry, Skroka Ziemowit, cioci Hance, Krzysztofowi, Ani. Na ten numer zawsze będzie, na ten numer będzie więcej, na numerach wjeżdżam zawsze stale. Na rapie to będzie, na ten numer będzie o tym, na ten numer zrobię jak, na numerach będzie track. Gdy masz numer, gdy masz wokal, gdy masz hip-hop, wszystkim będzie na numery wjeżdżam do Hanemu, Bogu piszę, mam Dorota Jędryk, wujka Salamy, Siwka Grzegorza, Przyjmać siostry, Kropka Ziemowita, ciocia Krzysztofowi Ani wie, nowe wersy o rodzinie i o naszym mogą zawsze być składane wersy, refreny i numer. Siema. Będzie i kawałek, nasze numery, siema bity, nowe wersy i na bitach robię ciągle rap, ciągle mam i dla księży wszystkich w każdej parafii proboszczom na święto rodziny cerkwi i nasz parafianom, parafiankom leci hip-hop, leci nasze numery wszystkim tak, kochany, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, siedemdziesiąta rocznicy Bitwy Warszawskiej, sto lat stanowi sto pierwsza, cudu nad Wisłą i sto trzecia rocznica odzyskania niepodległości. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nasza Polska odzyskania niepodległości, zawsze będę rapował nasze niepodległości po ze wszystkim numery, misjonarzem, misjonarkom wszystkim, Polska nasza rodzimamie, Dorota Henryku, wujku, cała Marysila, wszystkie rodziny naszej, zobacz, nowy zawsze będzie rap, hip-hop, wszystko pasji nowy, dobry rap i nawinę, gdy robię beat, gdy rapuję numer, zawsze będzie tutaj zwrota. Na dobrych wersach jestem stale, na numerach robię kawałek, na bitach robię nowy rap. Siema, to słuchaj, jak się robi ten wers, na nowych bitach zrobię, na nowych wersach mamy tutaj, na nowych bitach robię te kawałki, na nutach zrobię tu nowy beat, nowy rap i flow, na numerach będzie tutaj, na numerach mamy, jestem, ciągle nawijam numer, gdy robię ciągle więcej na te numery, zobacz jak zrobię na dobrym bicie, robię rap kawałek, siema ciągle rap i nowe wersy, na numerach posłuchajcie więcej, beat, nowe treści tu są, na nutach zobaczcie, jestem, gram i numer, siema wersy, na tych bitach, słuchaj to na numer, Będzie zawsze tak składane flow, na bitach siema więcej. Nowy numer zaczynam i rap i wersy siema. Ciągle na wersach robię, jestem, gram i będzie nuta dla was właśnie tu. Wchodzę w nowy beat i rap, siema wszystkie nowe teksty. Wchodzę w bity, robię więcej, nowy numer i to będzie na tych bitach. Robię rap, siema będzie nowy wers. Elo, jak się na tym rapie zrobi dobry numer, właśnie zrobię te track i numer, zrobię więcej bitów i numery, będzie więcej, będzie kawałek, siema dobry rap i nawinę właśnie na te numery tutaj robię więcej i rapuję, gdy na ten numer będzie dla nas elo, jestem, tu gram więcej, dobry beat, na ten numer wjeżdżam, słyszysz jak się robi, gdy ten numer się ma właśnie na numerach. Zobacz przekaz, robię bity, robię zawsze dobry rap. Słuchaj Mariusza, nowym rapie, nowe bity, siema wszystkie nasze skille. Mam i numer, zostanie te bity numer, właśnie mamy, ciągle, ciągle numer, właśnie siema zawsze. Ma tym mamy, tak nawinę, zobacz więcej na tym rapie, składam pętle, pętle nowy rap i numer, siema więcej, jak się robi, gdy ten beat robię, gdy mam wersy, elo słyszysz, jak to wszystko na numerach, będzie właśnie na numerach, słyszysz, robię dobre wersy i rapuję nasze wersy, elo tutaj naszym rapem, elo wersy są tutaj nasze teksty, elo będzie jak się słyszysz, jak słychać brzmienie, dobry rap, dobre wersy i rapuję, dobre skille, mamy, jestem tu wciąż, elo mamy, jak się nawijać robię, więcej tych bitów się ma tutaj. Na jak dobra jakości wersy to tak, ona mnie wspomina, masz chłopaka, przestań, nie wspomina dziewczyno, nie, a to tamto zamknięte, jest piękna Wiktoria, piękna, wspaniała i wersy, nowy numer tutaj, jestem w grze na rapie, nowe wersy, elo mamy i rapuję, siema mam tu, nowy wers robię, ten traki, wersy tutaj się nawija, czy ten beat zrobię, ciągle robię i nawijam, tak dla was, od serca mego, z rozumu głowy zawsze nawijam i dla Domu Kultury będzie jest.
Pasja, nowy rap i się zrobi na numerach. Siema, więcej na tym rapie. Elo, zawsze robi się ten rap, robi się flow. Pozdrawiam cztery F, tańczący breakdance i kultura, hip-hopowa muza. Siema, nowy wokal, siema, ciągle rap i numer. Na bitach zostanie nasze bity i rapuję. Czy to robię na te wersy? Siema, mam to dla was, zrobię na numerze. Elo, witaj, znowu jestem i nawijam. Znowu jestem, będzie tak, nawika flow. Nie ma ciągle tak, ludzie Bogu kochanemu, psi Klemandreta Ciendryk, wystrałem się Łukasz Gorza, czy się Marci siostry, Łukasz Ziemowita, Cichant Krzysztofowi Ani. Na tym rapie mamy tu, na numerach, zobacz to, nasze wersy i nawinę zwrotę tutaj. Elo, więcej na numerach, jestem, gram, siema, tutaj właśnie wam. Na tym rapie słyszysz przekaz, elo, na te wersy są. Na tych bitach mamy, jestem, ciągle słyszysz długie wersy. Elo, mam to nowy bit, siema, jak to zrobię tu. Na numerach słuchajcie przekazu, pętla dobra, nuta i jestem, gram. Ciągle mamy te bity, elo, zawsze się nawija. Czy robię bit dla wszystkich, czy robię ciągle rap? Nowe wersy, tutaj mamy to na rapie, słyszycie te wersy na rapie po numerach. Zrobię więcej i posłuchaj, na numerach robię stale, na tych bitach robię jak dobre wersy, będzie track na numerach, słyszycie je. Na tym rapie jestem dla was wszystkich, nawinę ten numer i rap, siema wszystkie lektory, piękna Wiktoria i nowy rap, nowe bity, nowe wersy, siema to jest. Na numerze robię bit, na numerach, siema to będzie, na numerach, siema. To no, tak na zwrocie będzie to na rapie nagrane bit, nowy wers, jak to zrobię, będzie jak na tym rapie, siema tu, na ten numer będzie jak na ten numer będzie zrobione z tego numeru, na ten numer hip-hopowy, rapowy. Robię następny hip-hop i utwór, siema hip-hop utwór, robię stale bardzo wiele wszystkim numer, siema pozdrawiam, rapuję, siema wszystkie nowe numery i rapuję. On naszym Bogu zawsze będzie, tak pierwszy mam drogę, Jędryku, wujku, Salamy się Łukasz Gorzec, Marci Siostrę, Lukasz Ziemowita, cioci Hance Krzysztofowi, wszystkich. Rap i nuty będzie więcej, na ten numer będzie rap. Elo mamy, słyszysz to? Na bitach zostało wiele, siema.
I zawsze to będzie. Na nutach zostaje więcej, witam i nawinę. Siema, tak to będzie więcej. Elo mamy i tak robię. Ciągle słyszysz, jak się rapuje. Czy na bitach więcej, tak daję więcej. Nowy rap, siema tutaj nowy beat. Elo, więcej to się robi, ciągle mamy to na winę. Siema, tutaj dobry numer, będzie więcej jak się zrobi. Na tych bitach robię jak mamy więcej, słuchacz po przekazie dla ciebie. Leci hip-hop przekaz, słuchaczkom wszystkim dobra, życiu kocham, bo tak piszę Klemendorta Cendryku, wujek Salama się wykaz Gorza, choćby Maciejowi Kilka Ziemowita, Cioci Hance Krzysztofowi, Ani Nuta i wszystkim serce rodzinie Polsce, numer i la Wiktory, numer wszystkim w dobra nuta. Będzie więcej, leci po przekazie, nowy bit dla wszystkich. Robię raport, bo kochanemu psi Klemendorta Cendryku, wujku Salama Rysi wujka, Grzegorz Marci siostrę, Kilka Ziemowita, cioci Hance Krzysztofowi, Ani Ino, się rodzinie, wszystkim po, ta Polsce tysiąc pięćdziesiąta rocznica Chrztu Polskiego, siedemdziesiąta siódma rocznica Bitwy Warszawskiej, Cunowi to pierwszy, Cunowi to trzeci, rocznica Kani Polskiego, w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nasza kochana Polska, Skani Pole zawsze na po Polsce, on naszy niepodległości, wszystkim księżom, radiom, emerytom, proboszczom, misjonarzom zawsze będzie ten rap dla Wiktor, dedykacji i wszystkim ludziom, i dla wszystkich kochanej Prawo i Sprawiedliwości, dla Prawo i Sprawiedliwości, Solidarności i nowe bity, siema ciągle rap, nowe bity, wchodzę w ten beat, wchodzi się to tak. Na numerach będzie właśnie siema tutaj i nawinę. Zwrota właśnie będzie tu nowy beat, nowym rapem, nowe wersy się nagrywa, ciągle jestem i na rapie zrobię dla was te wersety, posłuchacie, dobry beat, więc rapuję, nawijam hip-hopuję, to jest to, to jest to siema, w rapie nawinę hip-hopuję.